Blisko sto dwadzieścia tysięcy maseczek, które otrzymaliśmy od rządu polskiego, przekazujemy dalej do mieszkańców. Razem z tymi maseczkami przekazujemy setki litrów płynu do dezynfekcji różnego rodzaju powierzchni. To wszystko zostało przekazane do spółdzielni mieszkaniowej, także do Towarzystwa Budownictwa Społecznego, tak aby mieszkańcy tych lokali właśnie w tych dwóch podmiotach otrzymali te środki ochrony osobistej. Również przekazaliśmy maseczki i płyny do dezynfekcji do szkół podstawowych i przedszkoli, tak aby uczniowie, kiedy wrócą do szkoły, mogli sobie te maseczki pobrać. Tak samo rodzice dzieci, którzy odprowadzają je do przedszkoli, będą mogli pobrać sobie te maseczki. Maseczki i sin-, i płyny do dezynfekcji zostały przekazane również do wszystkich parafii na terenie Kutna, dlatego mieszkańcy mają możliwość zgłaszać się w różne miejsca. Zrobiliśmy to po to, żeby ułatwić właśnie dystrybucję tych środków ochrony osobistej. Z tego względu, że no tutaj, gdybyśmy to rozdawali przez Urząd Miasta bezpośrednio z urzędu, no mogłyby się tworzyć kolejki, a tak w różnych punktach każdy, kto ma blisko do pewnego punktu, no po prostu sobie takie środki ochrony osobistej odbierze.